Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy oglądasz ten film. To jest film dla zodiakalnego lwa i nieważne, kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość, której potrzebujesz teraz. Możesz też traktować to jako swoje czytanie tygodniowe. W tym filmie sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni, a później zobaczę za pomocą charmsów, co idzie w Twoją stronę, jeśli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe, relacje i też co dobrego, co szczęśliwego idzie do Ciebie. Na samym końcu będą też słowa mocy, potężne afirmacje, które łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą. Są też wskazówkami od wszechświata, więc warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jak mało co rezonuje, to warto sprawdzić swoje czytanie dla ascendentu albo znaku księżycowego, bo czasem te znaki lepiej rezonują w czytaniach kolektywnych. I teraz proszę o wskazówki dla lwa. Jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni? O, i są to dwie energie, to może być ważny czas dla Ciebie, tylko niektóre znaki tutaj w tej serii mają dwie energie i zobaczmy, co to są za karty. Słuchaj, to jest energia, która zaprasza Cię do tego, żeby nauczyć się słuchać. Nie tylko kiwać głową, wyłapywać kawałki rozmowy, żeby coś odpowiedzieć błyskotliwie, zabłysnąć, bo lew uwielbia zabłysnąć. Tylko teraz właśnie zabłyśnij umiejętnością uważnego słuchania. Czy to w rozmowie, czy na spotkaniu. I tutaj też ta karta ma jeszcze inny przekaz. Wsłuchaj się w siebie. Co naprawdę czujesz? Czego naprawdę pragniesz? Co mówi ci twoja dusza? Słuchaj. Uzdrawianie energią. Dzieje się w tobie jakiś mocny proces, dlatego tak warto jest wsłuchać się w siebie, poczuć, co tam się dzieje, dać sobie czas.
Jeśli są jakieś sprawy z osobami innymi na zewnątrz, coś do uzdrowienia w energii relacji, to lwie, słuchaj. Słuchaj, co ma do powiedzenia druga strona. Daj przestrzeń drugiej stronie na to. To, co usłyszysz, będzie uzdrawiające i dla tej osoby, i dla ciebie, i dla całej tej sytuacji. Także zanim coś powiesz, naprawdę uważnie słuchaj. Tutaj też pokazuje się potrzeba dla wielu z Was skorzystania właśnie z usług uzdrawiania energią zaufanego bioenergoterapeuty. To już zostawiam decyzję Tobie, jeśli to z Tobą rezonuje, jeśli Cię to woła. O, i jeszcze jedno słyszę wołanie dla innych, jeśli już dobrze słuchasz, jesteś dobrym słuchaczem, uważnym i też pracujesz ze swoją energią, to możesz mieć zadatki na kogoś, kto prowadzi ludzi, wysłuchuje, pracuje z energią, oczyszcza energię. Tutaj jeśli Cię to woła, to jest to swego rodzaju potwierdzenie, że jest to dla Ciebie możliwa ścieżka. E, dobrze, to teraz Twój numer anielski. Jaka jeszcze energia Cię prowadzi, co jest jeszcze ważne? O, coś spod spodu wyjdzie, ze środka, z wnętrza. Mm. I to u Ciebie i też czuję, że ktoś może Ci coś powiedzieć, czego nie mówił już długo, czekał, czekała na odpowiedni moment. Dobrze, zobaczmy, co tutaj jest. osiem osiem osiem. Obfitość. Czyli rzeczywiście słuchanie, bycie uważnym, pracowanie z energią dla wielu może być ścieżką zawodową. Kiedy to już zależy od Ciebie, tak, od tego, gdzie jesteś w życiu. Jeśli już się tym zajmujesz, to przez te siedem dni możesz doświadczyć napływu nowych klientów, wzrostu obfitości. Dla tych, którzy się tym nie zajmują, też jeśli będziesz uważnie słuchać, a nie od razu reagować na coś, jeśli chodzi o sprawy pieniędzy, pracy, obfitości, uważne słuchanie może przynieść zwiększenie obfitości. Także naprawdę warto być uważnym słuchaczem przez te siedem dni, nawet nie mówić za dużo właśnie, tylko słuchać, obserwować, słuchać, słuchać przede wszystkim, bo oko da się jeszcze zwieść, ale ucho to już trudniej.
Dobrze, zobaczę za chwilkę za pomocą charmsów, co idzie w Twoją stronę, jeśli chodzi o sprawy właśnie finansowe, zawodowe. Co idzie, jeśli chodzi o miłość, relacje, tutaj i dla singli, i dla osób w relacjach. Tu też pojawiają się sprawy rodzinne, przyjacielskie. I tak jak mówiłam na początku, jakie szczęście idzie w Twoją stronę, co dobrego Cię czeka przez te siedem dni. To za chwilkę, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie filmu. Tam w opisie też jest do mnie adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Dobrze, to teraz charmsy dla lwa, jeśli chodzi o finanse, pracę. No, okej. O, no, proszę. Korona. Tutaj mm, naprawdę to słuchanie, praca z energią, bycie uważnym przyniesie coś wspaniałego. Jeśli nie w te siedem dni, to mamy ósemkę za osiem dni od tych siedmiu dni, osiem tygodni, osiem miesięcy. Tutaj dla każdego różnie. Jest obfitość stabilna. Może być podwyżka, może być awans, może być zwiększenie Twojego statusu finansowego, poprawa w Twojej firmie, trzy monety. No tutaj naprawdę finansowo jest super i jest to bardzo bezpieczne i chronione, czyli żadnych takich szybkich pieniędzy, które zaraz znikną. To wszystko wynika z Twojej ciężkiej pracy. Planety sprzyjają tutaj e, Twoim finansom. Mm, dojrzewasz, dojrzewasz tutaj finansowo i właśnie w jakiś sposób, tak, idziesz dalej, coś szczęśliwego się wydarzy. Jesteś w przepływie bardzo mocno. Wychodzisz z trudnego y, okresu finansowego. Dla niektórych też coś jeszcze nowego się zaczyna, jakaś obfita nowa propozycja. Właśnie jeśli te pieniądze nie przychodzą w siedem dni, to to może być jakiś solidny kontrakt, że to w przyszłości będzie przychodziło dużo. Coś nowego. Ale Tutaj sprawy rodzinne, sprawy sercowe, jakieś rozmowy o relacjach w ramach małżeństwa, o tym, czy chcę stworzyć relację, związek. Tutaj mm, coś przyćmiewają życie zawodowe, więc y, dobrze się dzieje w pracy, coś bezpiecznego, dobrego, szczęśliwego, zabezpieczone jest finansowo, planety ci sprzyjają, więc tutaj nie ma zmartwień, jest stabilnie, a ty myślisz o sytuacji prywatnej cały czas. I tutaj trzeba będzie słuchać, otworzyć serce na to, co powiedzą inne osoby, też powiedzieć swoją część, kiedy przyjdzie na to czas. Tutaj widzę, że właśnie nawet w pracy myślisz o tym, co się dzieje prywatnie. A zatem zobaczmy, co się dzieje. A, no tak, no tutaj mm, mogą być emocjonalne rozmowy. Coś nagłego może wyniknąć, wydarzyć się. Hmm. I tak. No rzeczywiście, ktoś może dowiedzieć się o trzeciej osobie w związku albo o czymś, co zaburza stabilność tej relacji. Yy, ale jest to do uzdrowienia, jeśli obie strony tego chcą. Tutaj to, że jest jakaś yy, rozmowa ognista, też yy, może scalić relacje, bo trójkąt to też scalenie, więc każdy wie, w jakiej jest sytuacji, bo to, co się dzieje, najpierw jest takie emocjonalne, może być trudne na początku, ale potem się, yy, yy, potem zrozumiesz, że to jest yy, po to, żeby otworzyć twoje serce, rozwinąć energię twojego serca, uzdrowić je też. Jeśli to jest twoja przeszłość, w której się dalej uzdrawiasz. Może być tak, że dla tych z was ktoś z przeszłości powróci, żeby coś powiedzieć, warto wysłuchać tę osobę. Tutaj krok po kroku idziesz w stronę poprawy tej sytuacji, jaka by nie była, czy to chodzi o twoją przeszłość, czy to się dzieje teraz. Wiele osób poczuje now-, powiew nowej nadziei, jeśli chodzi o miłość, relacje, coś pięknego też może rozkwitnąć dzięki temu, że coś zostało wypowiedziane. Tutaj też mogą być stresy związane z podróżą, jeśli gdzieś podróżujesz z ukochanym, ukochaną. Jeśli podróżujesz sam, podróżujesz sama, to jakieś wydarzenie, które jest nagłym wyzwaniem w podróży, może też sprawić, że poznasz miłość. Także tutaj ciekawe. I na, na tę miłość mamy te znaki zodiaku. Jest tutaj skorpion, są bliźnięta. To może być nowa miłość, obecna. I też są litery K, D, N. Tutaj też czuję, że jeśli w miłości nie ma nic do uzdrowienia, to może być w przyjaźni coś do uzdrowienia i wypowiedzenia. I te rzeczy, które są do uzdrowienia i wypowiedzenia w jakiejś relacji, jaka by ona nie była, to mogą być jakieś głębokie odczucia i trzeba je zakomunikować. Skorpion, bliźnięta. Ok. I teraz jeszcze co dobrego, jakie szczęście idzie w stronę lwa. Oj, oj, oj. Dobra, literki. Yy, literka prawie spadła na ziemię. Jest to literka Y. Słyszę słowo yes. Czemuś powiesz tak, bądź komuś i, i to tutaj y, będzie... O, no może być taka sytuacja, jeśli jesteś w stabilnym związku, y, takim już długim, gdzie się komunikujecie dobrym i no wiesz, w jakim jesteś związku. Mamy tutaj pierścionek zaręczynowy, rozmowy prosto z serca. Możesz właśnie myśleć, czy powiedzieć tak komuś, będziesz w pracy, ktoś ci się oświadczył, myślisz na przykład, czy powiedzieć tak, chociaż no może właściwie bardziej myślisz o tym, że już mówisz tak. Każdy ma swoje przemyślenia, w każdym razie powiedzenie czemuś tak, czy to na ślub, czy na coś innego, przyniesie ci dużo szczęścia, ale to może być na, na ślub. Kolejne litery to jest dwa razy litera A, więc jakieś nowe początki, też ktoś może być o inicjałach A A. No tutaj dużo jest energii miłości. Miłość przyniesie ci dużo radości i szczęścia. Ty i ja, więc też może być, może być to poznanie nowej osoby, jeżeli nikogo nie ma. I znowu ta podróż się pokazuje. Jakaś fajna, szczęśliwa podróż. Jeśli nie w te siedem dni, to masz na nią środki, bo też są pieniądze znowu tutaj. E, pieniądze, tak? O, jakoś tu może lepiej. Na tę podróż, więc możesz ją zarezerwować. Sprawy rodzinne też przyniosą dużo radości. O, jeszcze, przepraszam, jeszcze jedna litera. O, proszę, A, A, B, Y. Bardzo prawie Abba. <laughs> Ale trochę literek brakuje. Może ktoś lubi Abbę. Yy, to mu przynosi dużo radości. Może ta osoba, którą spotkasz, lubi Abbę. W każdym razie yy, tutaj podróż, yy, sprawy finansowe, też jakaś piękna miłość jest możliwa. Yy, no tutaj jedyne te zawirowania to przy tych ognistych rozmowach mogą być i wtedy naprawdę warto słuchać przede wszystkim. Słuchać. Nie czekać, aż skończy mówić, żeby odpowiedzieć. Tutaj chodzi o słuchanie. To zrobi wielką różnicę dla Ciebie. Dobrze. I teraz jeszcze Twoje słowa mocy. Potężne afirmacje, które łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą.
żeby mieć moc słuchać, tak? Bo to wcale nie jest takie łatwe słuchanie, ale też żeby mieć moc na inne rzeczy. Zobaczymy, jakie wskazówki ma dla Ciebie Wszechświat. I wow, są to aż trzy afirmacje obficie. Jedna na każdą ósemkę z osiem osiem osiem. <laughs> Dobrze, zaczynam od pierwszej. Jestem idealna, taka jaka jestem. Czuję się całkowita i spełniona. I tutaj czuję mocną wiadomość, że to, że ktoś ym, mówi Ci o swoich racjach, ym, jak się poczuł w jakiejś relacji, sytuacji z Tobą, to nie znaczy, że Cię krytykuje i że y, nie uważa Cię za osobę w pełni. To jest po prostu czyjś punkt widzenia, czyjeś uczucia. Pamiętaj, jesteś idealna, taka jaka jesteś, całkowita i spełniona. Kolejna karta. Jestem połączona ze Stwórcą, jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. Kolejne a propos słuchaj, twoi przewodnicy duchowi, anioły, przodkowie, tutaj będą przesyłać ci wskazówki, warto się w nie wsłuchiwać. I ostatnia afirmacja, najbardziej potężna, mimo że najkrótsza. Potrafię sprostać każdemu zadaniu. Więc tutaj też będą jakieś zadania do wykonania, ale nie martw się, bo ty potrafisz sprostać każdemu zadaniu. Kochani, mocno tutaj się pojawił u Was numer anielski osiem osiem osiem, a zatem zapraszam Cię na czytanie z tym numerem anielskim, co idzie w Twoją stronę za osiem dni, osiem tygodni i osiem miesięcy. Żeby zobaczyć ten film, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.